Pochwalony Jezus Chrystus. Mam na imię Karolina. Jestem żoną dziewięć lat w tym roku. Mam trójkę małych dzieci. Najstarszy ma siedem lat, najmłodszy dwa latka. I chciałam się dzisiaj z Wami podzielić historią moją ze świętym Józefem, którą do tej pory słyszały tylko najbliższe mi osoby, bo jest taka bardzo intymna, może, mogę powiedzieć, ale mamy z Józefem taką umowę, że ja nigdy mu niczego nie odmawiam, jak on o coś prosi. Więc jak padła propozycja, że mogę się dzisiaj tym świadectwem podzielić, to się zgodziłam tylko ze względu na świętego Józefa. Moja przygoda ze świętym Józefem, ta znajomość, przyjaźń taka bardzo zażyła, zaczęła się gdzieś na drugim roku studiów, gdy dowiedziałam się, że on jest właśnie patronem, do którego można się zwrócić, modląc się o dobrego męża. Był to też czas rozeznawania, czy będę podejmować jakąś inną drogę życiową, czy będzie to droga w małżeństwie. No i zdecydowanie Józef prowadził mnie ku małżeństwu. Wtedy dowiedziałam się, co to jest telegram do świętego Józefa, listy do świętego Józefa pisałam często w jakichś ważnych dla siebie sprawach. Wszystkie wkładałam zawsze za obraz i czekałam, co się wydarzy. Napisałam również list z takim pragnieniem o męża, gdzie były opisane wszystkie jego takie najważniejsze dla mnie cechy, łącznie z wyglądem, charakterem i, i inne kwestie, które były dla mnie istotne. No i czekałam. Mijał rok, mijał drugi, byłam już na czwartym roku studiów. Studiowałam medycynę, więc więcej się uczyłam niż chodziłam gdziekolwiek korzystać z życia. I jechałam kiedyś windą w akademiku i na, w tej windzie był taki napis: piąty rok mija, a ja niczyja. Więc pomyślałam sobie, no to taka moja przyszłość będzie pewnie. I w dwa tysiące dziesiątym roku, w styczniu, to był karnawał, poznałam, nazwijmy go Janka. Janek z punktu widzenia dzisiejszego nie miał w sobie nic, co mogło mnie pociągać, ale zakochałam się na zabój i straciłam zdrowy rozsądek, zdrowe myślenie, wszystko po prostu w tych emocjach utonęło. I nasza znajomość trwała niecałe trzy miesiące i tak z perspektywy czasu patrząc, myślę, że miałam nau- mnie nauczyć wszystkiego, czego ja nie chcę od związku i od relacji. A mam taki charakter bardzo konkretny, jak w coś się angażuję, to na sto procent. Nie lubię też tracić czasu na rzeczy, które nie przynoszą dobrego owocu, więc jeden z warunków takich, który postawiłam świętemu Józefowi, było to, żebym się zakochała raz a porządnie i żeby nie kłamał, bo jestem strasznie naiwna, więc we wszystko uwierzę.
Więc jak się zakochałam, sobie pomyślałam, to skoro jest tak nie do końca idealnie, jak ja bym chciała, żeby było, to może taka moja rola, że on się ma nawrócić, że ma być pięknie dzięki jakiemuś um, prowadzeniu Ducha Świętego i mojej roli w tym wszystkim. Natomiast pięknie nie było. Musiałam słuchać rzeczy, na które bym sobie nigdy w życiu nie pozwoliła, patrzeć na rzeczy, które w ogóle um, nigdy nie wiedziałam, że będę oglądać. Um, więc to była taka bardzo trudna relacja. I nastał dziewiętnastego marzec, święto Świętego Józefa, tak jak dzisiaj. Sobie myślę, Józefie, to ja dzisiaj idę, stawiam ci warunek, albo prawo, albo lewo. Jak ma to się rozpaść, to się musi rozpaść dzisiaj. Musisz mnie postawić przed taką ścianą, żebym ja nie miała żadnych wątpliwości, co mam zrobić. Jeżeli to ma iść dalej, to muszę mieć wyraźny znak, że ma iść dalej. No więc szykowałam się na tą randkę ze świętym Józefem i nagle wchodzi Janek i mówi, niespodzianka, spędzimy razem wieczór. I we mnie taki dylemat, to co ja mam zrobić? Kogo wybrać? No i na szczęście wybrałam świętego Józefa. Janek został w domu z moimi koleżankami, jakby zorganizowaliśmy takie spontaniczne, y, wspólne wyjście. Jak wróciłam, to już wiedziałam, że coś jest nie halo, y, bo koleżanki miały takie bardzo drętwe miny. Y, I gdy wyszliśmy na to wyjście, to miały miejsce takie sytuacje i takie zachowania, które jakby nie pozostawiały mi żadnych złudzeń, co ja mam zrobić. Wiedziałam, że święty Józef po prostu zdecydował, że to ma być koniec tej relacji. No i wtedy ona się zakończyła. Dziękowałam za to świętemu Józefowi, chociaż było mi strasznie trudno i lizałam te rany dosyć długo. No i koleżanki, które widziały, w jakiej biedzie jestem, jak to strasznie przeżyłam, kupiły mi w prezencie taki bilet na imprezę, na którą sama bym nigdy nie poszła, w ramach takiego resetu. To była taka impreza pod tytułem Secret Location, nie wiem czy wiecie. Idziecie w jakieś miejsce, nie wiecie gdzie dokładnie, tam dostajecie adres, bilet i dopiero kierujecie się na tą imprezę. Jakby towarzystwo nie moje, muzyka nie moja, takie to były takie, pamiętam do tej pory, to się nazywa minimal i dubstep, czyli takie rysowanie gwoździem i dobijanie młotkiem, mniej więcej. No i to miało odbyć się w kwietniu. Szykowałyśmy się na tą imprezę i cały świat zalała informacja o katastrofie w Smoleńsku. Więc wszystko zostało odwołane, my byliśmy skupieni zupełnie na czymś innym. Jakby w ogóle nie wracałam nawet myślą do tego, że, że ta impreza się nie odbyła. No ale organizatorzy wrócili do tematu i zaproponowali kolejny termin. Impreza miała odbyć się pierwszego maja. pierwszego maja jest święto świętego Józefa Rzemieślnika. Drugie takie bardzo ważne dla mnie. Jakby wtedy w ogóle o tym nie myślałam. Okej, powiedziałam a, kupiłam bilet, jakby zdecydowałam się, pójdziemy. Tam było pięć sal, pięćset osób. Alkohol lał się litrami. Najgorsze miejsce, żeby kogoś poznać i wiązać z nim przyszłość.
Pamiętam, szłam wtedy takim długim, ciemnym korytarzem i kątem oka zobaczyłam takiego wysokiego, dobrze zbudowanego blondyna. I to jedno spojrzenie wystarczyło, żeby on został moim mężem. Ja oczywiście chciałam stamtąd wyjść, o wszystkim zapomnieć, a mój mąż powiedział już po jakimś czasie, że to jedno spojrzenie wystarczyło, żeby on wiedział, że ja będę jego żoną. Dosyć szybko wyznał mi miłość, bo po miesiącu zaprosiłam go na ślub do swojej rodziny. Jestem z Podkarpacia, więc przyjechaliśmy wspólnie pięćset kilometrów i on na moim terenie tam powiedział: wiesz co, Karolina, ja cię kocham. Ja mówię, spadaj człowieku, po miesiącu czasu ja mogę okazać się jeszcze jakąś psychopatką, a ty mi wyznajesz miłość. I on tak chwilę posiedział, pomyślał, mówi, wiesz co, a jak ci powiem, że cię miłuję, to przyjmiesz? <laughs> Ja mówię, to przyjmę. I tak e, chodziliśmy ze sobą e, niecałe dwa lata. Mm, Andrzej mi się oświadczył, przyjęłam to oświadczenie na, kop- na Kopcu Kościuszki w Krakowie. E, I teraz całe swoje życie, wszystkie trudne sprawy oddajemy świętemu Józefowi. Mm, dzięki niemu właściwie mamy trójkę swoich dzieci. Moi synowie mają na drugie imię Józef. E, Święto świętego Józefa jest jakby ich też świętem takim imieninowym, więc świętują kilka razy w roku. Mm, mieszkanie, praca, wszystko co mam jest zawsze kierowane jakby do tego mężczyzny, który jest niezawodny, który niewiele mówi, ale bardzo dużo działa. Teraz też jest jeden z listów za tym obrazem, czekam na efekty. Ale skoro tu jesteście, to chcę wam powiedzieć, że on nie zawodzi i warto go prosić o co tylko chcecie, bo on spełni to, tylko żeby to było zgodne z wolą Bożą. Chwała Panu.